Czerwiec to czas, kiedy oceny już w zasadzie wystawione, a że wakacje za pasem, trudno już o zajęcia dydaktyczne z prawdziwego zdarzenia. Dla placówek oświatowych jest to więc idealny czas do organizacji imprez integracyjnych. Wykorzystało to między innymi przedszkole w Wierzchowisku, organizując piknik z okazji Dnia Rodziny, w trakcie którego świętowano jednocześnie Dzień Matki, Ojca i Dziecka.
Oprócz muzyki i tańcy przewidziane jest minionkowe pole talentów, zamek dmuchany, kawiarenka, z której można skorzystać i zjeść naprawdę pyszne żółto-niebieskie przysmaki.
Czyli dzisiaj motywem przewodnim są minionki.
Tak, minionki i ich cała rodzina.
Piknik zorganizowały nauczycielki przedszkola przy współpracy rodziców i pracowników placówki. Głównym założeniem było stworzenie możliwości do wspólnego spędzenia czasu przez dzieci i ich rodziców. Ci ostatni zgodnie potwierdzali, że podobne imprezy powinny odbywać się częściej.
Myślę, że są bardzo potrzebne, dlatego że integrują grupy, integrują dzieci, integrują rodziców i tym bardziej w takiej małej gminie i miejscowości jak nasze Wierzchowisko, myślę, że jest bardzo przydatne.
Dzisiaj motywem przewodnim są minionki. Widzę, że stylówka odpowiednia.
Tak jest. Stylówka odpowiednia, dzieci tak samo. Mam akurat dwójkę bliźniaków w grupie tutaj Biedronki. Też są wystylizowani, wszyscy dopisali. Kostiumy widzę, że tak samo, więc jest okej, bardzo, bardzo miło.
Wiele rodziców się postarało, chociaż nie wiem, czy nie za gorąco tym dzieciom w polarowych strojach, ale myślę, że jest fajnie.
Ale trzeba też się poświęcić, żeby dobrze wyglądać.
<laughs> Czasami tak.
Proszę mi powiedzieć, czy inicjatywa takich spotkań jest fajna?
Tak, myślę, że jak najbardziej integracja w pełni, także im więcej takich spotkań, im więcej takich eventów, tym lepiej. Szczególnie, że to jest mała gmina i myślę, że no taka, takie zespolenie ludzi wszystkich jest fajne.
Dzieciaki czekały na dzisiejsze występy?
Oj, bardzo, bardzo. Moja córka już od wczoraj i od samego rana wypytywała, kiedy to będzie ten minionkowy dzień, także jest bardzo zachwycona.
Także w przypadku Dnia Rodziny przygotowanego przez przedszkole w Starym Cykarzewie najważniejszymi celami były integracja oraz promocja wartości prorodzinnych. Na potrzeby wydarzenia swoją halę sportową użyczyła organizatorom szkoła.
Dla dziecka ta rodzina to jest takim całym światem. Wszelkie wartości, wszelkie dobre rzeczy stamtąd czerpie i z tym potem idzie w świat.
To też jest dla tych maluchów okazja, żeby pokazać się przed taką szerszą publicznością.
Bardzo dzielnie pracują, chcą, bardzo chcą, wybierają repertuar, dobierają role. Czują się szczęśliwe, że mogą pokazać się mamie i tacie, także jest to naprawdę fantastyczny dzień.
Rodzina w działaniu dzisiaj i rządu, ale również władz samorządowych gminy jest bardzo ważna. Trzeba dbać o tą rodzinę, żeby się rozwijała. Zależy nam na tym, żeby było jak najwięcej dzieci, żeby się ich dużo rodziło, ponieważ z tą demografią mamy problemy. Ale jednocześnie no, te rodziny tutaj z dziećmi, które się spotykają, mogą się zintegrować z sobą, zabawić, skorzystać z tego, co przedszkole przygotowało na dzień dzisiejszy.
Także i w organizacji imprezy w Starym Cykarzewie niebagatelną rolę odegrali rodzice. Zarówno oni sami, jak i kadra placówki chwalą sobie wzajemną współpracę na wielu polach.
Była budowa nowego przedszkola, też była organizowana w sumie z naszego pomysłu rodziców, za przyzwoleniem, bo wiadomo, był potrzebny budynek, ale jak najbardziej przedszkole jest otwarte na różne nasze pomysły.
A taka impreza integrująca społeczność jak ta dzisiejsza często się zdarza i czy jest potrzebna?
Myślę, że jest potrzebna i dla dzieci, i dla rodziców. No, wszyscy jesteśmy zabiegani, jest nam to potrzebne. Taką inicjatywą wyszliśmy i chcemy zorganizować, zwłaszcza dla tych dzieci i starszaków, w celu pożegnania rajd rowerowy, gdzie będą rodzice, dzieci, nauczyciele przedszkola, tak symbolu pożegnania placówki.
Dni Rodziny zorganizowane przez przedszkola w Wierzchowisku i Starym Cykarzewie były jednymi z ostatnich imprez organizowanych w placówkach oświatowych gminy Mykanów w bieżącym roku szkolnym. Za kilka dni oficjalnie zaczynają się wakacje, więc na kolejne trzeba będzie zaczekać przynajmniej do września.